Cześć, z tej strony Marcin, kolejne jedenaste zadanie z matury próbnej z C K E z kwietnia dwa tysiące dwudziestego roku. Z poziomu podstawowego. Zadanie jest następujące. Dany jest ciąg arytmetyczny, w którym pierwszy wyraz jest dwa, drugi wyraz jest dziewięć, a my mamy stwierdzić, który wyraz jest równy siedemdziesiąt dziewięć. No to lecimy tak. Skoro wiemy, że pierwszy wyraz jest dwa, a drugi wyraz jest dziewięć, no to możemy sobie zapisać, że może inny kolorek, że wyraz drugi to jest wyraz pierwszy plus no jedna różnica, no bo tak się tworzy kolejne wyrazy, że do wcześniejszego wyrazu, czyli na przykład wyrazu pierwszego, tak, mam sobie wyraz A jeden, jak sobie dodam tak zwaną różnicę, to otrzymam drugi wyraz. Jak sobie znowu dodam e, różnicę, to otrzymam trzeci wyraz. I jak znowu sobie dodam różnicę, oj, to otrzymuję czwarty wyraz i tak dalej. Zgadza się? No więc za A dwa sobie wstawię dziewiątkę, za A jeden sobie wstawię dwójkę, a różnicy nie wiem. Tylko że jak odejmę sobie to dwa, to wychodzi, że siedem to jest moja różnica. Ok? No dobra, czyli co ja mogę robić? No dodawać sobie teraz te siódemki tak długo, aż otrzymam siedemdziesiąt dziewięć, tak? Czyli dziewięć plus siedem szesnaście, czyli tak, jeżeli to było dwa, to jest dziewięć, dziewięć plus siedem to jest szesnaście, plus siedem to jest dwadzieścia trzy, plus siedem to jest trzydzieści, tak? To byłby wyraz piąty. I tak dalej, i tak dalej, aż dojdziemy do wyrazu siedemdziesiątego dziewiątego, ale jest oczywiście łatwiejszy sposób. Tutaj kluczem do tego zadania jest oczywiście zauważenie, że pytają o A N, a na A N to my mamy wzór, że to jest wyraz pierwszy plus n minus jeden razy różnica. No to w takim razie zamiast A N sobie wstawię siedemdziesiąt dziewięć, a jeden wiem, że to jest dwójeczka, dodać n minus jeden razy, a różnicę sobie wyliczyłem siedem. Czyli siedemdziesiąt dziewięć równa się, dwójkę przepiszę, n razy siedem to jest siedem nów i minus jeden razy siedem to jest minus siedem. Czyli siedemdziesiąt dziewięć równa się dwa minus siedem to jest minus pięć plus siedem n. Dodamy sobie piąteczkę. siedemdziesiąt dziewięć plus pięć to jest osiemdziesiąt cztery, to jest siedem n i podzielimy to przez siedem. osiemdziesiąt cztery na siedem to jest dwanaście. A to n to jest właśnie numer wyrazu, który jest równy siedemdziesiąt dziewięć. I gotowe. Myślę, że proste. Zresztą ciągi arytmetyczne, w ogóle ciągi, e, powinny być jedną z pierwszych rzeczy, jaką się powinniście nauczyć, może po funkcji kwadratowej, e, bo bardzo często jest około dziesięć procent na maturach właśnie z ciągów. A jak widzicie, to jest podstawienie do wzorów albo ewentualnie znajomość, jak te ciągi wyglądają i to wszystko. Myślę, że proste. Dajcie znać w komentarzach, łapki w górę mile widziane. Lecimy do zadania numer dwanaście. Cześć.